4 Grek, z numerem 6 Decybel, z dwójką Fabian, siódemka to Gracja i z numerem trzecim Sesja.
Protest, proszę, czyje są? Jeszcze raz. Dziękuję.
Najważniejsze konie to z numerem czwartym Grek
Wszystkie równe.
oraz z numerem
Nie, nie, nie. Proszę wymienić wszystkie konie właścicieli.
Co prawda wszystkie konie mają numery, niestety nie mamy numeru od 1, 2, 3, 4, piątki nie ma, jest szóstka i siódemka, jedynka Flamand to koń, którego właścicielem jest stadnina koni w Udorzu, dwójka to Fabian, właścicielem jest pan Pietów, trójka to Sesja, ponownie właściciel stadnina koni w Udorzu, czwórka to Grek, pana Łukasza Wrzoska i Wrześniak, przepraszam, i szóstka Decybel, właściciel pan Jacek Soska i siódemka Gracja, właścicielka pani Ewelina Małczyńska.
Traktujemy się poważnie.
Prowadzi Flamand przed Decybelem, czyli 1-6. Na miejscu trzecim Sesja oznaczona numerem trzecim, czwarty Fabian z dwójką, później siódemka Gracja i ostatni Grek.
Przytrzyma, a przegra to
Flamand prowadzi z dużą przewagą, 4-5 długości przed Decybelem.
Nie trzymaj mi konia!
Za nimi Sesja i pozostałe konie.
Nie trzymaj mi mojego konia!
W dalszym ciągu na prowadzeniu Flamand przed Decybelem.
No doping ma być! Proszę państwa, są prawdziwe zawody, tylko tak dla pokazu jesteśmy uziemieni.
W dużym odstępie za
Na mój drugi, no sławnie.
piątką koni Grek, ale w dalszym ciągu na prowadzeniu Flamand przed Decybelem.
Sławek, jakżeś mi ty tego konia trenował?
Konie kończą pierwszą prostą, Flamand, Decybel, Sesja, Gracja.
Ty, a ostatni września?